Zobrazować, zilustrować Państwu to, co, co, to, co działo się na Pomorzu właśnie w tym okresie. Kwiecień już praktycznie zaczynają milknąć działa, wojna już się toczy i w Berlinie, i w każdym miejscu. Praktycznie wojna już jest przegrana przez trzecią Rzeszę, ale jednak oni ciągle próbują się poderwać, ciągle mają nadzieję, że jakaś super broń podniesie ich z, gru, z gruzów i będą mogli przechylić szalę na swoją stronę.
Witam Państwa serdecznie, cieszę się, że tak licznie przybyliście. E, witam również zaproszonych gości, wszystkich, którzy są dzisiaj tutaj z nami. E, chciałem powitać e, również rekonstruktorów, którzy do nas przybyli z różnych stron Polski, a także moich kolegów, którzy cały czas aktywnie tutaj pomagają, a także podziękować ich rodzinom, które to znoszą. Samo dzisiejsze spotkanie jest w ramach takiego projektu, który w tym roku realizujemy, projektu pod tytułem Historia, Pamięć, Współczesność. I niech mottem tego dzisiejszego spotkania będą słowa marszałka Józefa Piłsudskiego: kto nie szanuje i nie ceni swojej przeszłości, ten nie jest godzien szacunku teraźniejszości ani prawa do przyszłości. Myślę, że w dzisiejszych czasach są to ważne słowa i naprawdę musimy dbać o to, żeby ta pamięć naszego narodu nie zaginęła.
Proszę Państwa, rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty, jak już wspominaliśmy, to ostatni rok funkcjonowania tysiącletniej Rzeszy, która miała trwać tysiąc lat. Naród niemiecki dał się pociągnąć systemu totalitarnemu, jaką była propaganda hitlerowska, i w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym rozpoczyna się największa później.
Drodzy Państwo, byliśmy teraz świadkiem jednego momentu. Na polu boju stoi czołg, czołg T trzydzieści cztery, symbol, symbol zwycięstwa Armii Czerwonej, czołg, który pokonał słynne Pantery i słynne Tygrysy. Taki właśnie czołg zapędził się w rejon umocnień, e, myśląc, że nie napotka żadnych przeszkód na swojej drodze. Niestety, na jego drodze stanął Panther Turm. Jest to ta doskonale właśnie zamaskowana wieża, wieża używana właśnie tutaj na Pomorzu Zachodnim. Było to, nie, było to właśnie wieża słynnego czołgu Pantera, Osadzona na stelażu. Różnie to wyglądało. Niektórzy budowali bunkry, czasem to były jakieś podkłady kolejowe, ale najważniejszą rzeczą było to, że ona była sprawna. Mogła ona kręcić i w jedną, i w drugą stronę i doskonale się bronić. Właśnie na taki, na taką przeszkodę natrafił czołg T trzydzieści cztery.
Stał się łatwym łupem, ponieważ jego uwagę zwróciły działa Z I S dwa i Z I S trzy rozstawione tutaj przez organizację Todta. Proszę Państwa, to jest rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty. Te działa miały być obsadzone przez oddziały Volkssturmu, czyli pospolitego ruszenia, działa zdobyczne, które mieli obsługiwać już żołnierze pamiętający pierwszą wojnę światową. Niestety, jak to bywało w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, działa dotarły, Volksturmiści nie dotarli, ani amunicja. Jeden samotny Volksturmista, który dostał zadanie pilnowanie tych dział, cudem przeżył starcie z czołgiem T trzydzieści cztery. Na szczęście tutaj Panzerturm, które znakomicie jest zamaskowane, udało mu się zniszczyć to działo. Na arenę walk wchodzi jeden z licznych rozbitych oddziałów niemieckich. Widzimy tutaj mozaikę mundurową, oddziały Luftwaffe, oddziały S S czy Wehrmachtu. To są już rozbitki jednostek, które walczyły na Pomorzu. Oni tak naprawdę walczą tylko o przeżycie, zdają sobie sprawę, że nie mogą zatrzymać nawały, nawały radzieckiej. Mogą tylko i wyłącznie walczyć o to, aby jak najdłużej nie dopuszczać oddziałów Armii Czerwonej do linii Odry, skąd tylko krok do stolicy trzeciej Rzeszy.
Drodzy Państwo, to co jesteśmy teraz świadkiem, to jest przygotowanie obrony. Obrony może już nie bunkra, ale uratowanie własnego życia. Wiedzą doskonale żołnierze niemieccy, że za jakiś czas ten czołg będzie poszukiwany w taki czy inny sposób. Kolejna, kolejna, kolejny atak Armii Czerwonej niechybnie się rozpocznie. Widzą Państwo, żołnierze niemieccy wykorzystują naturalne warunki, czyli na prędce wykopany okop, no i oczywiście trafiony czołg T trzydzieści cztery doskonale będzie ich chronił przed piechurami z Armii Czerwonej. Jeszcze nie wiemy, jakie siły nadciągną za chwilę na pole inscenizacji, ale możemy być pewni, że to nastąpi. Jest lekkie rozluźnienie, lekkie rozluźnienie, mogą sobie żołnierze pozwolić na chwilę odpoczynku. Ja tylko przypomnę, od, od chwili przełamania wału pomorskiego oni są cały czas w boju.
Nagle na arenę wjeżdża motocykl. Zaalarmowani żołnierze odgłosem motocykla rozróżnili charakterystyczne dudnienie tego ciężkiego motocykla B M W. Na szczęście nie był to motocykl zdobyczny obsadzony przez Rosjan, ale jeden z zwiadów motocyklowych, który przynosi oczekiwaną wiadomość. Rosjanie na przedmieściu, Rosjanie zbliżają się do pozycji. Załoga Panterturma szykuje się już do boju, bo zdają sobie sprawę, że już nie uda im się osłonić tutaj tego maskowania. Muszą mieć pełną gotowość do walki. Zdejmują maskowanie, a oddział piechoty rozpoczyna przygotowania do odparcia tego, co zaraz niechybnie nastąpi.
W oczekiwaniu na atak żołnierze Panterturma najpewniej ściągną to maskowanie, które przysłania im wszystkie celo, celo, celowniki. Drodzy Państwo, właśnie to się dzieje, ale cóż, Rosjanie wysyłają polski samolot, który właśnie zaczął kołować tutaj nad naszymi głowami. Niechybnie jest to zwiad, zwiad polski. Myślę, że będzie można go z wysoka rozpoznać. On najpierw zakołuje, sprawdzi teren, co się dzieje, a potem podejmie decyzję i wyda przez radio rozkazy i namiary, gdzie jest czołg i co dalej zrobić. Luftwaffe próbuje no, nieporadnie ze swojego samolotu strzelać. Oczywiście samolot jest całkowicie poza zasięgiem i ich broni. Rosjanie, Rosjanie niechybnie zaraz się pojawią. Samolot kołował. Pierwszy pułk myślistwa został sformowany w czterdziestym trzecim roku niedaleko Moskwy. Tam była polska jednostka lotnicza formowana w maju czterdziestego czwartego roku. Zostali zaprzysiężeni i brali udział między innymi w lotach właśnie nad Szczecinkiem. Wjeżdża na pole bitwy Dodge W C pięćdziesiąt jeden, amerykańska półciężarówka, która została, była wykorzystywana przez żołnierzy Armii Czerwonej, a podarowana
Zaskoczenia, pomimo zaskoczenia zwiadu Armii Czerwonej, to jednak lotnicy Dywizji Lotniczej, polskiej Dywizji Lotniczej, która tutaj operowała na terenach, udaje im się bardzo dobrze wesprzeć atak. Celna bomba spada właśnie na Panzerwerk, ogłuszając załogę. Widzimy karabin maszynowy zamilkł, a oddziały rosyjskie rozsypują się w tą charakterystyczną tralierę. Sprawę z tego, że muszą oszczędzać amunicję, dlatego czekają, aż oddziały rosyjskie do szturmu. Druga w stu procentach zniszczyła załogę pancerwerku. Teraz ze strony Niemców zostają tylko do obsługi, zostają tylko karabiny maszynowe oraz
Rosjanie na rozciągają swój atak, oni już mają Niemców na widelcu, chociaż samolot skutecznie uciszył, skutecznie uciszył ciężki karabin maszynowy, który jeszcze tam wystaje z fotografii. Po raz kolejny więc żołnierze próbują go uciszyć, ale nie mają szans z Mauserów go strącić. Raczej jest to takie zadanie na wiwat. Rosjanie zalegli na pozycjach. Myślę, że dowódca już podjął rozkaz, że nie ma szans na wycofanie się. Zresztą wycofanie się żołnierzy Armii Czerwonej groziło natychmiastowym ostrzelaniem na, na polu bitwy. Oni już na pewno nie odpuszczą. Żołnierze podciągają ciężki karabin maszynowy B P dwadzieścia osiem. Zaraz zrobił. Żołnierze niemieccy kolejni giną, widzicie.
żołnierze W tym momencie, w tym momencie Rosjanie postanawiają także ściągnąć artylerię. Milimetry rozpoczynają huraganowy ostrzał, rozpoczynają huraganowy ostrzał tutaj pozycji. W tym czasie oddział motocyklistów postanawia ratować i tutaj pod ogniem, pod ogniem artylerii próbują wycofać, ale niestety nie udaje się. W tym czasie Rosjanie rozpoczynają szturm i próbują odwrócić jedną z armat, żeby zniszczyć jeszcze ważną broń, którą dysponują oddziały niemieckie, a mianowicie wieżę Panterturm, wieżę ze znakomitym działem siedem i pół centymetra.
Artyleria nie odpuszcza, nie odpuszcza artyleria. Będzie waliła do czasu, kiedy dowódca, dowódca Armii Czerwonej O D S da znać, że będą w stanie tym razem zająć Panterturma. Drodzy Państwo, teraz jesteście świadkiem jednej rzeczy. Rosjanie zobaczyli, że ich działo Z I S dwa jest sprawne. Prze szybko przekręcają go na swoją stronę i prawdopodobnie będą go używali do zniszczenia e, Panterturma. Żołnierze są ustawieni. Panterturm oddaje głos z ciężkiego nowego. Działa. Sprawdza, czy ładunek będzie odpalony. Weszło. Jeszcze próbują się oderwać niemieccy żołnierze, ale to już raczej nie będzie miało żadnego znaczenia. Rosjanie już nie odpuszczą. Oni będą już cisnęli ich, aż albo się poddadzą, albo wszyscy zginą.
Rosjanie postanawiają wykonać ostateczny szturm i wyciągają jeszcze jeden bardzo ważny argument, jeszcze jeden argument, który prawdopodobnie przesądzi o tej potyczce. Do boju wkracza tak zwany oddział straceńców, oddział uzbrojony w miotacze płomieni, zabójcze na długie, na krótkie dystanse.
Oddział czerwonoarmistów czeka, miotacz płomieni zbliży się do Panzerturma, zbliży się i w specjalnym właśnie takim skafandrze, w specjalnych yy, rękawicach wypali zugę tego, co tu jeszcze mogło zostać, a Rosjanie ruszają. Jeżeli ktoś by pozostał w tej wieży, niechybnie zginąłby bardzo bolesną śmiercią. Miotacze płomieni były używane przez obydwie strony walczące, nie tylko przez Rosjan, ale także przez oddziały alianckie, także czerwonoarmistów. Proszę Państwa, czerwonoarmiści ostatecznego przystępują do czyszczenia terenu, przystępują do do pancerwerku. Po tych charakterystycznych schodach, proszę Państwa, bitwa dobiega końca. Proszę Państwa, walki w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, walki na Pomorzu, Pomorzu Zachodnim, na y, przedpolu Odry, a także na drodze na Berlin były bardzo, bardzo krwawe. W Szczecinku także toczyły się zacięte walki tutaj, na tych terenach.
Dziękuję. O, to jakiś pirotechnik zrobił, cholera.
One toczyły się w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Proszę Państwa, podziękujmy rekonstruktorom, podziękujmy wielkimi brawami. Mogę powiedzieć hasło niech martwi powstaną. Zakończyliśmy inscenizację. Bardzo, bardzo wszystkim dziękujemy, dziękujemy rekonstruktorom, dziękujemy organizatorom. Ja proszę o nie wchodzenie na pole bitwy, dopóki pirotechnik nie da, że teren jest bezpieczny.
Drodzy Państwo, a udział w rekonstrukcji historycznej, który przeniósł Państwa do roku czterdziestego piątego, nie mógł nastąpić właśnie bez rekonstruktorów, a przyjechali do nas rekonstruktorzy.
Miasto z wizją kropka p l. To dla Was zmieniamy Szczecinek. w w w kropka miasto z wizją kropka p l.